Jak zarządzać jedenastoma spółkami naraz? Witaj, nazywam się Marcin Kokoszka i witam Cię na moim kanale. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. Dzisiaj odpowiem na pytanie, jak zarządzać jedenastoma spółkami naraz, a odpowiem na to pytanie z własnego doświadczenia, dlatego że był taki moment w moim życiu, w którym właśnie tyloma spółkami zarządzałem naraz. No i tutaj jakby jest kilka odpowiedzi na to i kilka takich lekcji, które wyciągnąłem z tego i powiem Wam o tym, co jest najważniejsze. Najważniejsze po pierwsze są ludzie. Po drugie, najważniejsi są ludzie i po trzecie, najważniejsi są ludzie. Oczywiście jest jeszcze kilka innych rzeczy. Natomiast bez tego ani kroku po prostu dalej. Nie jesteś w stanie tych rzeczy wszystkich zrobić, jeżeli byś miał nieodpowiednich ludzi, nieodpowiednio zarówno jakby kompetencjami twardymi, jak i kompetencjami miękkimi dopasowanych właśnie do ciebie, do tych biznesów. Ale przede wszystkim ludzie ci muszą być odpowiedzialni. To jest pierwsza rzecz w ogóle jakby taka w czymś takim, dlatego że prowadząc jedenaście czy więcej, czy trochę mniej spółek, powiem uczciwie, że tak naprawdę gdzieś tam zarządzałem już ośmioma spółkami, dziewięcioma, właśnie jedenastoma. Przy tej skali gdzieś tam to aż takiej dużej różnicy nie robi. No to jest tak, że tak czy inaczej nie jesteś w stanie dopilnować wszystkiego, więc musisz mieć u siebie w zespole odpowiedzialnych ludzi, którym jesteś w stanie zaufać i osoby te rzeczywiście czują, że są za to odpowiedzialne i są w stanie dobrze zarządzać tymi konkretnymi biznesami, więc ty tak naprawdę zarządzasz poszczególnymi osobami, które czy też właśnie prezesami, czy właśnie we współpracy z tymi osobami dobrze zarządzasz tymi biznesami, co powoduje, że ludzie w ogóle się tak angażują. I czasami dostaję zapytanie jakieś, czy chciałbym wejść w jakąś spółkę, czy ja chciałbym coś dodatkowo robić. I ja oczywiście jestem cały czas otwarty na to, żeby sprawdzać, jakie są możliwości na rynku, natomiast raczej fokusuję się na swoich biznesach i na tych rzeczach. Natomiast w większości przypadków u mnie osoby, z którymi współpracuję, to albo od początku, albo w trakcie, w momencie, kiedy ktoś przyszedł, zaczął ze mną pracować, awansował, no i z czasem, kiedy otwierałem nową firmę lub w tej firmie, stawał się normalnie wspólnikiem, tak? I takie miałem sytuację, że zarówno osoby, które zaawansowały właśnie do stanowiska prezesa czy do zarządu, na przykład stały się wspólnikami w tym biznesie lub bardzo wysoko doszli w jednym biznesie. Ja mówię, otwieram teraz nowy biznes, ty jesteś dobry w tym temacie, więc yy, może byśmy razem to zrobili, podzielimy się tutaj udziałami. No i wtedy taka osoba staje się właśnie bardziej ekspertem, ja bardziej od strony takiej stricte biznesowej i finansowej, tutaj wspieram ten biznes, no i razem coś robimy. Natomiast ta osoba rzeczywiście zostaje wspólnikiem, dostaje też udziały. Czasami słyszę na różnego rodzaju właśnie czy to szkoleniach, czy wystąpieniach na kanale na YouTubie, w momencie, kiedy ktoś mówi, jak zarządzać ludźmi, jak motywować ludzi, jak motywować pracowników, to jedna z takich popularniejszych tekstów jest taki, żeby właśnie ludzie mają się poczuć tacy, jakby to była ich firma.
A ja myślę, że dlaczego miałoby tak być, żeby oni się poczuli, jakby to była ich firma? Wydaje mi się, że po prostu najlepiej jakby to była ich firma. Tak, że wtedy rzeczywiście ktoś będzie zmotywowany, wtedy rzeczywiście będzie ktoś miał realnie udział w tym, co się dzieje. Będzie ponosił też pewnego rodzaju odpowiedzialność, ale tak samo jest w innych projektach, tak, że ktoś po prostu jest projekt menadżerem, może nie ma udziału w firmie, ale ma udział po prostu w tym konkretnym projekcie. Tak? Ja bardzo często mam tak skonstruowane wynagrodzenia, że jest podstawa plus prowizja od jakby sukcesu poszczególnego projektu czy poszczególnego biznesu. Więc to wydaje mi się też jest taką bardzo cenną radą i mam potwierdzone od osób, z którymi współpracuję, że rzeczywiście czują, że to jest coś, co powoduje, że mają tą, ten zapał, mają tą chęć, mają też odpowiedzialność, tak, za to i ewentualnie jakieś konsekwencje, żeby robić maksimum swoich osiągnięć. Tak. Kolejna rzecz jest taka, że jakby, jakby zazwyczaj wyznaczamy jakieś konkretne cele, natomiast takim ostatecznym celem to jest wykorzystanie naszego potencjału. I jakby jest tak, że dla przykładu w zeszłym w zeszły rok w jednej ze spółek mieliśmy gorszy niż poprzedni, a na przykład myśmy uznali, że to był ogromny sukces, że zakończyliśmy go z takim wynikiem, jaki zakończyliśmy, dlatego że cała branża leciała na łeb na szyję. Tak? I w tym momencie wiedzieliśmy, że to, że my po prostu jesteśmy dużo lepsi od konkurencji, to, że mniej zarobiliśmy niż rok wcześniej, to nie znaczy, że było coś w tym złego, tak? Bo właśnie byliśmy dużo lepsi od konkurencji i dzięki temu sami i sobie, i rynkowi, i wszystkim naokoło udowodniliśmy, że po prostu jesteśmy, jesteśmy dobrzy w tym, co robimy. No i tutaj jakby to też można powiedzieć, że to był sukces, więc my też porównujemy się do tego potencjału, jaki dawał rynek, jaki my mieliśmy we współpracy, wykorzystując też inne nasze podmioty, właśnie staramy się, żeby te spółki ze sobą współpracowały i to jest kolejny punkt. Szczególnie na początku dobrze, żeby to było komplementarne z innymi biznesami, żeby to nie były z zupełnie różnych bajek te biznesy, tylko żeby one były gdzieś jeden obok drugiego i żeby bardzo często jakiś biznes wynikał z potrzeby innego biznesu. To jest coś takiego, co gdzie ja zanim po prostu teraz obecne moje biznesy prowadziłem, popełniłem kilka razy takie błędy, że z różnych dziedzin wybierałem właśnie biznesy. Teraz jest tak, że staram się krok po kroku dokładać po prostu kolejne cegiełki do tego, co już robię. Owszem, mam udziały w niektórych takich spółkach, które nie są w ogóle tutaj powiązane, natomiast tam jestem dużo bardziej doradcą, jestem bardziej inwestorem niż rzeczywiście takim przedsiębiorcą, który gdzieś tam ma duży wpływ na to, jak ta firma się rozwija, taki aktywnego działania. To są jakby takie kluczowe rzeczy przy tym, jak rozwijać ileś tych biznesów. Natomiast kolejna rzecz jest taka, żeby w jednym czasie starać się rozwijać jeden biznes, a pozostałe po prostu, żeby już były stabilne. Żeby w momencie, kiedy rozwijasz jakiś biznes, to tam musisz dać bardzo dużo swojego zaangażowania. Tak się mówi, że musisz mieć sto procent zaangażowania. Ja wiem, że w momencie, kiedy już masz trzy, cztery, pięć innych biznesów, to nie jesteś w stanie dać tam sto procent, natomiast powinieneś dać tam maksymalną ilość, ile tylko możesz dać tego zaangażowania, a w pozostałych biznesach właśnie dać minimum, ale tamte biznesy już powinny być świetnie dopracowane, tam powinni być bardzo dobrzy ludzie, odpowiedzialni ludzie, po raz kolejny to powiem, ale też powinni, powinny być procedury, powinni być już ludzie, też jakaś kultura organizacyjna, tak? Powinni być nastawieni, wiedzieć, jak rozwiązywać różnego rodzaju wyzwania i problemy. Na dzień dzisiejszy jest tak, że już nie prowadzę jedenastu spółek, jest ich obecnie trochę mniej, natomiast wyniki finansowe mam lepsze. Co nie znaczy, że ja dzisiaj mam powiedzieć, że lepsze czy gorsze jest prowadzenie większej czy mniejszej ilości firm, tak? Richard Branson prowadzi ich ponad czterysta, tak? Bardziej jako oczywiście udziałowiec, natomiast ma tyle e, gdzieś tam podmiotów. Wiem, że niektóre banki mają o wiele więcej podmiotów, natomiast w ramach bardziej jednego biznesu są różne drogi. Ja nie chcę mówić, która jest lepsza, czy prowadzenie jednego biznesu i fokusowanie się na tym pomyśle, czy prowadzenie kilku tych biznesów. Czasem jest tak, że tak naprawdę ktoś prowadzi kilka biznesów, a mógłby to robić pod jednym brandem, a czasami odwrotnie, tak, że pod jednym brandem prowadzi kilka biznesów, a mówi, że ma właśnie jedną firmę, a tak naprawdę prowadzi tych firm kilka. Nie o tym jest ten odcinek. Bardziej mi zależy na tym, żeby pokazać, że jeżeli jest taka sytuacja, to jak krok po kroku doprowadzić do tego, żeby rzeczywiście wszystkie te firmy dobrze funkcjonowały i fajnie się rozwijały. Więc pierwszy krok to jest taki, że robisz coś na maksa, na sto procent, w momencie, kiedy już dobrze to funkcjonuje, możesz dołożyć kolejną cegiełkę. Możesz dołożyć kolejną cegiełkę i zaangażować się w nią dopiero w momencie, kiedy w poprzedniej firmie masz bardzo dobry zespół. I tak jak zacząłem tutaj mówić właśnie ludzie, ludzie i jeszcze raz ludzie, to jest podstawa każdego dobrego biznesu. Oczywiście dzisiaj idziemy mocno w automatyzację, robotyzację, natomiast to też robią ludzie. Być może potrzebujesz właśnie mieć dobrych informatyków, być może właśnie dobrych marketerów, takich, którzy właśnie będą pewne rzeczy automatyzować, natomiast to nadal jest zespół. Może nie taki duży, bo nie o to chodzi, żeby mieć nie wiadomo jak dużo osób. U nas też w firmie jakiś czas temu była właśnie redukcja zatrudnienia na rzecz pewnych optymalizacji właśnie, tak? Natomiast za tymi optymalizacjami też stoją ludzie, tak? To jest in, z innymi kompetencjami, ale to jest właśnie dobry zespół, tak, gdzie widzimy, jak idzie, w jakim kierunku idzie rynek i to ludzie reagują, ludzie przychodzą z tymi pomysłami i mówią, co można zrobić. Oczywiście ja mam taką naturę i taki jestem, że ciągle chodzę i gdzieś tam rzucam jakieś nowe pomysły, mówię, co można by zrobić. Jak zadaję pytanie, czy macie jakieś pomysły, to lepiej, żeby nie, bo po prostu już i tak jest tak dużo tych pomysłów, natomiast właśnie ta odpowiedzialność biznesowa jest szczególnie ważna. Kiedy już zaczynamy robić więcej, jakby tak naprawdę dobrze jest od, od początku mieć zabezpieczenie finansowe, natomiast im większa ilość biznesów, tym większe zabezpieczenie finansowe powinieneś mieć ty prywatnie, żeby jeżeli masz taką strategię, to żeby ewentualnie pomóc któremuś biznesowi. Natomiast ja w pewnym momencie podjąłem taką decyzję, że biznesy sobie nawzajem nie pomagały.
Jeżeli któryś biznes na przykład potrzebował jakiegoś wsparcia, to mogło, to, to jeżeli ja miałem zysk z innych biznesów, to mogłem osobiście w to zainwestować, jeżeli tak uznałem po prostu, że tak jest dobrze, a bywało tak, że musiały po prostu sobie radzić i bywało tak, że niektóre moje biznesy przez jakiś czas były na minusie. Kontrahenci tych biznesów też rzeczywiście mi się mówili: Marcin, jak to jest? Tu mówisz, że masz tyle biznesów, a tu jest jakieś opóźnienie i rzeczywiście zdarzały mi się opóźnienia w płatności w danej spółce, dlatego że już od dłuższego czasu mam właśnie taką regułę, że jest to po prostu oddzielone od siebie, żeby jeden biznes nie ciągnął innego biznesu w dół. Nigdy nie miałem takiej sytuacji, żeby wszystkie moje biznesy szły idealnie, wszystkie spełniały wszystkie cele i wszystkie po prostu były na plusie. To jest kolejna taka rzecz, że w momencie, kiedy masz więcej tych biznesów, masz dywersyfikację i teoretycznie masz większe bezpieczeństwo, ale z drugiej strony no praktycznie zawsze zdarza Ci się taki, taka spółka, taki biznes z różnych powodów. Czasem rynek się zmienia, czasami jakaś technologia siądzie, albo właśnie ktoś inną ogarnie, może będziesz miał jakąś rotację, może jeszcze jakieś inne powody, może samemu będziesz tego powodem, ale praktycznie zawsze miałem taką sytuację, że przynajmniej jedna firma była gdzieś na minusie. Kto, jakaś firma była na zero, inne były jakieś na plusie, ale któraś z tych, co była na plusie, no to jeżeli stamtąd miałem zysk, no to musiałem doinwestować w tą, która była na minusie, więc z automatu było tak, że część tych firm były, było po prostu nierentownych. Dzisiaj mam taką sytuację, że tych firm jest mniej, natomiast wszystkie są rentowne, co mnie super cieszy i to jest tak, że krok po kroku właśnie buduję. Osobiście mam większą rentowność, biznesy te mają większą rentowność, no i wydaje mi się, przynajmniej tak na razie widzę taką tendencję, że mimo tego, że pojawiają się jakieś nowe współprace, to trochę inaczej do tego tematu podchodzę, bardziej na zasadzie udziałowca. Ale to jest temat jakby osobny, to nie jest tak, że wtedy zarządzasz jedenastoma spółkami, tylko być może masz udziały jedenastu spółek, ale przeciętny inwestor giełdowy pewnie ma w większej ilości spółek udziały, więc to, tak jak mówię, to jest in, inny rodzaj bycia właśnie takim przedsiębiorcą, bycia właśnie inwestorem konkretnie, tak, a nie tyle właśnie takim aktywnym przedsiębiorcą. Także to są lekcje moje, które wyciągnąłem z tego czasu, w którym rzeczywiście zarządzałem jedenastoma różnymi biznesami, różnymi spółkami. Jeżeli macie jakieś pytania do tego, zadajcie mi je proszę właśnie tutaj w komentarzu pod tym filmem. Możemy nagrać kolejny materiał, jeżeli macie jakieś, jeżeli tych pytań będzie więcej, mogę Wam po prostu odpowiedzieć tutaj w komentarzach na te pytania. Wiem, że to był taki odcinek, na który czekaliście, dlatego że bardzo dużo razy offline'owo, jak się na szkoleniach widzieliśmy, to zadawaliście mi te pytanie: Marcin, jakim cudem, jak to w ogóle zrobiłeś, że to jedenaście spółek w jednym czasie? Teraz jak patrzę wstecz, trochę sam nie wiem, tak jakby, jakby wyciągnąłem z tego lekcję, ale sobie myślę, wow, to było rzeczywiście coś wymagającego, z czego jestem dumny, że rzeczywiście dałem radę to zrobić. Z perspektywy czasu myślę, że mogłem spokojnie jeszcze kilka spółek dołożyć, Natomiast dzisiaj, dzisiaj chyba nie chcę w taki sposób działać, żeby aż tyle spółek jednocześnie prowadzić. Dużo bardziej wolę prowadzić kilka swoich biznesów i być inwestorem w kilku innych biznesach, no i po prostu też czerpać z tego korzyści. Prowadząc tutaj też kanał na YouTubie, rozwijając firmę właśnie, która zajmuje się właśnie też doradztwem dzięki tym wszystkim doświadczeniom, które dotychczas tutaj zdobyłem w tym biznesie, który prowadziłem, właściwie w tych biznesach, które prowadziłem. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję bardzo, no i zapraszam do oglądania kolejnych materiałów.